Witamy Was dzisiaj. Jest jedenastego kwiecień i chcielibyśmy Wam dzisiaj złożyć wszystkiego, wszystkiego dobrego, czyli wesołych świąt wielkanocnych, smacznego jajka, mokrego dingusa. Amelka, jak tam? Co życzysz? Smacznego jajka, tak? I żeby te święta były takie naprawdę wesołe, miłe. A tutaj Amelka chce pokazać, że jajeczka takie malowała. Nasz taki skromny stroik, ale, ale jest. Jest jakaś, jakaś taka namiastka, namiastka tych y, y, zbliżających się y, świąt. W sumie to już jutro y, śniadanko będzie takie pyszne, świąteczne. My sobie takie niewielkie zrobimy śniadanko, ale myślę, że jest też będzie taka atrakcja. Coś chciałabyś powiedzieć od siebie?
Tak.
No to słucham, mów. Mów.
Malowałam jajko na pę, yy, chmurę i słonko. I jeszcze taki pas taki.
No i kropeczki, tak.
I jeszcze kropeczki, niebieski i żółty. I mamy jeszcze kolorowy.
To czyli, jak widzicie za mną z tyłu, jesteśmy troszeczkę w całkiem innym plenerze. Jak tu dojechaliśmy, ale kicia mnie wystraszyła. Jak tu dojechaliśmy, to po prostu oglądajcie nasze filmiki następne. Będzie dalej po kolei, jak wyruszyliśmy w podróż i dotarliśmy akurat do tego miejsca. Mam nadzieję, że trochę tutaj spędzimy czasu, te z dwa trzy dni, żeby sobie poświętować, tak troszeczkę inaczej spędzić ten czas. Za chwilę Wam też pokażemy, pokażemy filmik okolicy tutaj, jak, jak wygląda. Tak, Amelka? Czyli jeszcze raz naprawdę wszystkiego dobrego życzymy. Przede wszystkim dużo, dużo, dużo wszystkim zdrowia życzymy, żeby naprawdę ten okres świąteczny dał nam troszeczkę taki odpocząć psychicznie, fizycznie i żeby było fajnie i tak miło rodzinnie. Tak jak u nas jest fajnie, tak?
Amelka tutaj na stanowisku. Mamy tu przygotowane, żeby sobie przygotować taką w sumie jedną, może dwie potrawy takie sobie świąteczne przygotujemy. Nie robimy tego więcej, ponieważ my tego nie przejemy. Lodówka jest mała, więc robimy sobie takie skromne święta, ale dla nas bardzo fajne, bo spędzamy je razem i bardzo pięknym plenerze. Ale żeby Wam pokazać, co będziemy robić. Tak, tu mamy jajko, marchewkę, jest rzeżucha, to jest już druga, którą wysialiśmy. Do tego wcześniej kupiłam takie pojemniczki do gotowania jajek. Ja właśnie zaraz będę, będziemy tutaj je, robić takie jajka świąteczne. Tu jest wszystko właśnie do tych jajek. Zaraz je umyję, te pojemniczki, i zrobimy po kolei. Do tego jest wędlinka, marcheweczka i Amela będzie mi tutaj dzielnie pomagać, tak? Będziesz pomagała?
Tak.
Czyli co będziesz robiła?
Na pewno.
Spróbujesz obrać marcheweczkę, tak? Spróbujesz pokroić wędlinkę. Więc zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Robimy to pierwszy raz, ale myślę, że fajna taka zabawa świąteczna. Amelka ładnie obiera, a ja tutaj robię wydmuszki po to, żeby mieć też jajka do pomalowania. Tutaj wylewam. Kamperek stoi za górką, ale tam w oddali widzę drogę, więc jeżeli tu stanęłabym kamperem, to i tak bylibyśmy widoczni. A tu jest taki piękny teren. Idziemy jeszcze zobaczyć dalej. Może będzie jakieś miejsce, takie wgłębienie jakby, że jak wjedziemy za górkę, to że kamper z drogi nie będzie widoczny. Akcent wiosenny. Nie będę go zrywać na stół, bo jest, zauważyłam, na razie jeden, a chociaż tam widzę też więcej. Ale szkoda, ładnie to wygląda tutaj i niech on sobie rośnie. Kolejny taki akcent wiosny. Ptaszki ładnie śpiewają. Cisza.
Spokój. I to właśnie teraz nam jest potrzebne w czasie świąt. Tu jest fajny taki placyk, ale szkoda, no bo tam jednak widać drogę i byłoby widać kampera, więc nie mogę tutaj przyjechać, ale jeszcze sobie innym razem pójdziemy. Tam jest jakaś taka polna droga. Zobaczymy, czy jestem widoczna. Piękna okolica. Naprawdę bardzo cieplutko. I dopiero tutaj, w tym wgłębieniu, mogę stanąć sobie kamperkiem. Zająć tak miejsce, żeby w razie czego ktoś mógł przejechać. A takie się rozciągają przy, y, widoczki. I teraz tu jest ta droga, którą przyszłam. I tam była widoczna asfaltowa droga. W tej chwili jej nie widać. A jeszcze jak zjadę trochę niżej, bo kamper jest wyższy, to na pewno tu się na jakieś dwa, może trzy dni ukryję. No chyba, że będę miała pecha i ktoś tutaj będzie przejeżdżał, to wtedy na pewno zgłosi. O, teraz już tam z daleka widać tą drogę asfaltową. Nie wiem, czy na filmiku to będzie widać. Taki jakiś, nie wiem, komin. To wygląda jak komin, ale domu nie widzę. Idę, bo tam Amelka pod drzewami została. Czeka grzecznie pod drzewkiem. Jak tam, Amela? Odpoczęłaś? Odpoczęłaś? Nie odpowie.
Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen everywhere. I don't need any hero to save me.
Coś tam jeszcze. Tam coś widzę.
Wasted Can you feel the spark in city?
Tak się zastanawiam, do czego to służy. Napiszcie mi to w komentarzach, bo już kilka razy takie różne rzeczy widzę. Nie wiem. Z początku myślałam, że to jakaś pułapka. Tu woda, tu jakiś, nie wiem, może dla zwierząt małych woda dostarczana. Taka jest nasza teraz okolica. Wjechaliśmy sobie na górę. Tam z daleka też widać jeszcze jakąś polną drogę, którą można gdzieś dojechać. Bardzo dobra ta droga. Podejrzewam, że to jest droga, bo tutaj często widzę ule, więc podejrzewam, że do tego jest ta droga uczęszczana. Więc może dlatego, że są święta, to może nikt tutaj nie przyjedzie. Ale mam taką nadzieję, że uda nam się te trzy dni być. Jak widzicie, piękny widok mamy z kampera. Jest pełno takich różnych tutaj dróg. Widzę z daleka kolejna taka, że w razie czego może będzie gdzie uciec, ale i tak przyjdzie taki moment, że muszę, muszę się gdzieś tam pojawić, bo nie ma ani prania. Chociaż gdzieniegdzie na tych stacjach, gdzie tylko sama woda jest, to wodę, z wodą podejrzewam, że nie powinnam mieć problemów. Zawsze mogę ją kupić, ale jest pięknie. Tu chcę właśnie spędzić święta i sobie spokojnie poopalać się, spędzić z Amelą ten czas.